Wiatr kołysze w locie ćmy.
W czym mogę służyć?
Ty jesteś Swana? Przychodzę w sprawie wyścigów śmiałków. Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta?
Freja nie dzieli ludzi na swoich i cudzych. Każdy, jeśli zechce, może oddać jej hołd, ryzykując życie w gonitwie. Nasze wyścigi są inne niż te na kontynencie. Uznajemy tylko jedną zasadę. Zwycięża ten, kto dojedzie pierwszy do mety. Czasem wygrywa najszybszy, czasem ten, kto zrzuci z konia przeciwnika.
To tłumaczy nazwę. Jakie jest wpisowe?
Odwaga, jeśli ci jej nie brak, zawieź podkowę.
Zwycięzca może liczyć na jakąś nagrodę?
Okryje się chwałą, dowiedzie swojego męstwa.
Hmm, miałem nadzieję na coś bardziej materialnego.
Dla nas ma to akurat najmniejsze znaczenie, ale tak, zwycięzca zawsze dostaje coś, co będzie przypominać o jego wyczynie. Czasem jest to miecz, czasem hełm albo tarcza.
No proszę, jednak potraficie być praktyczni. Trochę ruchu nie zaszkodzi. To gdzie odbywają się te wyścigi?
Pierwsze trzy na Ard Skellig, a ten, kto zwycięży w nich wszystkich przynajmniej raz, wróci tu, na Hindarsfjall, żeby zmierzyć się w finałowej gonitwie z najlepszym jeźdźcem zeszłego roku.
Jasne. Co to za jeden?
Jedna, Astrid ze Spikeroog, zwana Żmiją.
Sympatyczny przydomek.
I w pełni zasłużony. Powodzenia, Wiedźminie. Oby twoje wyczyny sprawiły bogini przyjemność.
Tęgi woj jakiś.
O!
Obcy w wyścigach śmiałków? Nie wiem, czy mi się to podoba. Zacznij narzekać, jak już się do...
Z tą czarodziejką Yennefer to coś prowadzimy?
Gadać chcesz, to idź do karczmy.
Dużo czasu w siodle chyba nie spędziłeś, co? Nogi masz za proste.
Czego wy ode mnie chcecie?
Tak?
Witaj, witaj.
Słyszałem, że Swana dopuściła cię do gonitwy, ale czy starczy ci odwagi, żeby wziąć w niej udział?
Mhm, możemy zaczynać.
Słuchajcie, ludzie! Ku chwale Modron Frei pojadą Geralt z Rivii, Arwe Wioślarz, Czerwona Rika. Niech bogini ma was w opiece, albo niech wam da piękną śmierć.
Pokaż im!
Nie dam ci wy...
Jedziesz jak baba!
Nie...
Jedziesz jak baba!
Wygrał Geralt z Rivii, Wiedźmin! Za taki wyczyn należy się nagroda. Masz, niech ci przypomina o twojej chwale.
Od razu rumieńca dostaniesz.
Dasz radę, Egil! Od razu w galop i nie zatrzymuj się!
Zamiast gadać ze mną, módl się do bogini.
Nadnij
Wróć, żeby dała ci zwyciężyć albo chociaż przeżyć.
Ze ściganiem się jest jak z łowieniem ryb.
Dasz radę, Egil! Od razu w galop i nie zatrzymuj się!
Im mniej się przy tym gada, tym lepiej.
Nadnij koniowi skórę to...
Dasz radę, Egil! Od razu w galop i nie zatrzymuj się!
Nadnij koniowi skórę to ruszy z kopyta!
A inni mówią, że Udalryk to słabuje na umyśle. Do siebie gada i mięsa żreć nie chce. Ha!
Dobrze, że jesteś. Brakuje nam jeszcze tylko jednego jeźdźca, żeby zacząć wyścig. Piszesz się?
Pewnie, że się pisze.
To dosiadaj konia. Ludzie, mamy trzeciego! Obok łysego Zigę i Egira Rybaka pojedzie Geralt z Rivii. Konie już zrobią. Gotowi?
Miecze na plecach. Czego to ludzie nie wymyślą?
Tempo, tempo!
Na tyle cię stać! Szybciej nie potrafisz? Na tyle...
Słuchajcie, ludzie! Wygrał Geralt z Rivii! Okryłeś się honorem, Wiedźminie, i zdobyłeś piękną nagrodę.
Wcale nie jest straszny.
Niebrzydka stal. Owce trzeba będzie zgonić z pastwiska. Będziesz się bez
To i zaczepiał wszystkich? A pamiętasz, jak w zeszłym roku Jowy zleciał razem z Torem?
Tak, tak.
Czego wy ode mnie chcecie?
Ale i wie.
Kim jest dla ciebie przyjaciel?
Wołają mnie szybki Oswald, bo jestem szybki.
Wiem, prawda?
Niezdrowo tak wyglądać, lepiej się miodem
Nie głupi, co?
Pierwszy obcy, który chce się ścigać w wyścigach śmiałków. Tu też pojedziesz? Bo miejsce się znajdzie.
Pojadę, pojadę. Może nawet wygram.
Jeśli nie tylko w gębie jesteś mocny, ale i w siodle, kto wie? Ludzie, nadstawcie ucha! Wyścig zaraz się zacznie! Ku chwale Wielkiej Matki pojadą Szybki Oswald, Swan Samotnik i Geralt z Rivii! Pytajcie usy! Trzymajcie się siodeł!
Jesteś Wiedźminem, prawda?
Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo!
Nikt nie prześcignie szybkiego Oswalda!
Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo!
Nikt nie prześcignie szybkiego Oswalda!
Stało się jak mówiłeś. Wygrałeś. Twoja jest sława i nagroda. A jeśli po trzech gonitwach jeszcze ci mało zwycięstw, zostaje wielki bieg na Hindarsfjall. Ale tam wygrać będzie ciężko. No, no, no. No, no, no.
A niech leje i do samego Ragnaroku.
Myślisz, że wołają mnie żmija, bo miło się ze mną rozmawia? Zejdź mi z oczu, przybłędo!
Szczerze mówiąc, nie myślałam, że wygrasz choć w jednym wyścigu, a tymczasem zwyciężyłeś we trzech i zdobyłeś prawo do udziału w wielkim biegu. Ale czy jesteś na to gotowy?
Jestem. Możemy zaczynać.
Uważaj, to wielki honor, ale i niebezpieczeństwo. Pora zacząć wielki bieg, w którym ku chwale Frei zmierzą się Geralt z Rivii i zwycięzca z zeszłego roku, Astrid zwana Żmiją.
Jedź, Putka!
Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo! Drogi, bo zabiję!
To koniec wyścigów śmiałków. Geralt z Rivii wyprzedził Astrid Żmiję. Biały wilk okazał się czarnym koniem. Piękny wyścig. Bogini musi być zadowolona, a i ty powinieneś się ucieszyć z nagrody.
Nie brzydka, muszę powiedzieć. Nie wiem, co się będzie działo za rok, ale spróbuję przyjechać.